O, kto się pojawił na odcinku?
Nareszcie jestem, wróciłam.
Nelly!
My popular demand.
Wróciła, wielki powrót tutaj.
Wszyscy mnie chcieli, to jestem.
Mhm.
<laughs>
Dlatego każdy tutaj naczekał.
Czemu się śmiejesz? To ty wczoraj do mnie, że chodź na odcinek.
No, ja chciałem, żebyś wystąpił, ale...
Brakuje mi ciebie!
Za, może zadzwoni i nagramy.
Dobra. No i, nag no i nagrywamy. Jesteście gotowi?
No co? Jestem gotowy.
Bo dzisiaj będzie gruby odcinek. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku najprawdopodobniej wszyscy zostaną opluci.
Opluci!
Ty już zostałeś
Opluci?
Co? Opluci.
opluty, a co to jest takie brudne rzeczy, no?
Ty chyba zostaniesz opluty.
Ale w sensie...
Przepraszam.
A przez kogo?
Mogę już zacząć?
W sensie ja mówię całkowicie na serio. Zostaniecie...
Nie no stary, domestosem ostatnio dostałem w
Dlaczego ja jestem pierwszy raz od
I
twarz,
wieku i coś
musisz być
ja się chcę, żebym teraz
takiego mi się
opluta!
zostawał opluciem, tak?
dzieje?
Co?
Ostatnio domestosem już dostałem po mordzie, mi starczy na razie, wiesz.
Do tej pory ma czerwone oczy, nie
Ale dobra, to...
Chcesz jeszcze
No właśnie.
widzisz go, szklanki pod oczami
raz?
To, to nie jest nic takiego mocnego.
ma.
Osoba, która wygra w parze, będziecie podzieleni na pary e, i będziecie stać naprzeciwko siebie e, z wodą w buzi. I ten, kto wypluje na twarz przeciwnika e, wodę jako
Nie, proszę.
Oh no!
pierwszy, przegrywa.
Jak ja już... Dobra, nie masz.
Ale ja już przegrałam!
Ja, ja już bym teraz przegrał, ja już ze śmiechu nie mogłem.
Ale ja nie umiem rozśmieszać!
Obrzydliwe to jest, wie?
E, a, i dodatkowo osoba, która przegrywa, dostaje bitą śmietaną na mordę.
Dobrze, że nie ma żadnego wirusa ani nic.
To ja chyba.
Nie, w ogóle żadnych chorób
Ja nie...
Właśnie dobrze, że nie mamy pandemii!
nie ma, znika.
Dobrze, że nie ma żadnej pandemii, jest okej.
Nie.
Zaczynamy, co?
Nie, to jest bardzo... Mm, jak to się mówi?
Bardzo humanitarne.
Ile mnie nie ma i
Bardzo humanitarne.
Dokładnie.
Dobra, nie
Tak.
Bardzo humanitarne.
przedłużajmy, lecimy do...
Dobra, w każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Um. Dobra, wypadałoby wylosować pary, także stańcie... Adam, mógłbyś, ja nie biorę udziału.
Aha, dobra, okej.
A ty, Wiola, mogłabyś normalnie to zakręcić?
Ale ona jest ciężka.
Dobrze, Nelly, Nelly z kim?
Wiola...
A tak na pół.
To tak bym na pół, ale okej.
Dobra, Nelly z kim? Z Wiolką.
Okay.
Dobra!
Mamy to.
To będzie ciężkie.
Dziewczynki razem.
No dobra, no to teraz... Teraz wy.
Ja?
Lecicie.
Dobra, daj, ja będę kręcił tą butelką. Weźcie troszeczkę dalej, stańcie, żebym miał tutaj, wiecie, miejsce.
Trener?
Dobra, trenero.
Trener? Chcesz, żeby ci trener splunął na twarz? <laughs>
Ja proszę nie, ja chciałbym... Adam.
Ty chciałbyś od Adama dostać?
Chciałbym ci splunąć.
Chcia, chciałbyś, żeby Adam ci splunął na twarz?
Ja chciałbym... Puść dobrze, całe
A ja...
O, tak!
szczęście, udało się, Boże, jak pięknie jest.
Ty nie jesteś zazdrosna?
Ale zapamiętam ten dzień.
Pary.
Nie jesteś zazdrosna?
Jesteśmy domieniali Zapamiętam ten dzień
Ja o Adama?
No,
do końca życia.
Nigdy.
ale...
Ja szanuję ich związek bardziej niż...
Ale my często się
Szanujesz ich związek.
Tak.
wymieniamy po prostu tak.
Bardziej niż swój, słyszałeś?
O.
Nie, nie.
Dobra, my tak robimy.
To się nie stało, nie słyszałeś.
Ale, ale jak, jak w ogóle się poczujesz z y, faktem, że y, Adam napluje na twarz swojemu chłopakowi, a jemu będzie się to podobać?
Skąd wiesz, że to się stanie?
Znaczy, ja myślę, że szczerze powiedziawszy, to już się wcześniej stało, więc...
Co to za różnica?
A ja ostatnio przyjąłem jeszcze taką metodę naturalną, że często piję mocz, nie? Swój.
Na pewno swój?
Czasami. No nieraz podbieram od was, ale wiecie.
Dobrze, że tych kremów używam ostatnio więcej na twarz.
Więc wymianka taka dobra będzie.
Ale tak mówisz serio, czy, czy nie?
Przynajmniej mam taką miękką skórę.
Serio, w pełni.
Ale to wiesz, tylko dredziarza obrzydzasz, nie?
O Boże!
Nie, ale on, on o tym wie, on o tym wie, bo my nieraz się wymieniamy,
Ty to słyszysz?
Zawsze najgorzej, zrobię
uzupełniamy się.
Ej, ja się czuję z tym Nelly, że potem będzie całowała dredziarza, a on będzie miał...
dla niej najgorszego.
Ja staram się o tym nie myśleć, wiesz?
Oj, co współczuję.
Wiola ślinka ci cieknie, widzę, jak o tym myśli.
Wiele się cieszy.
Wiola by chciała!
Nie, nie!
Pusz, co się stało? Czemu oglądasz gołe baby na Instagramie? No stary, no czemu?
Nie.
Ja tam gołych mężczyzn widziałem.
Bo nigdy gołych nie widział.
Gołych mężczyzn widziałem.
Ja widzę na zmianę gołe mężczyzn i gołe baby, tylko że te gołe baby to szybko przewija.
Jestem głupia.
Stary, ty jeszcze nawet nie zacząłeś, a już się śmiejesz.
Jestem idiotą.
Przegra, przegra.
On już przegrał.
Czy ja mogę z ludzi ten, w sensie mocno cisnąć bekę?
Możesz ścisnąć bekę, możesz ich rozśmieszać dodatkowo.
Tak, ciśniemy razem z nich bekę, bo, bo inaczej no nie da rady.
Jezu, fantastycznie.
Są trzy rundy ogólnie, nie? Także spokojnie, będziecie mieli tyle tej bitej śmietany na mordzie, że, że się nie martwcie.
Mogę już?
Możesz już.
Dlaczego ta śmietana?
Dobra, to co?
Free promo Castoramy przy
Co?
O co chodzi z tą śmietaną?
okazji, wszystko na miejscu.
Bita, o co chodzi z bitą śmietaną? Ty, Adam, stoisz tam i walisz ich bitą śmietaną ten, kto wypuści wodę z gęby.
Serio?
Serio.
Tak.
Bierz bit, bitą śmietanę,
Czemu
No w sumie
Adam.
ja? Ja nie chcę być
obiektywnie masz, ale masz
No bo ty...
ten, kto Wiola, nie Wiola lubi satysfakcję.
mi też...
No to dobra, Wiola, Wiola ma satysfakcję, także e, cóż.
Tak.
Nie, niech to zrobi ja.
Adam...
Nie! Ja nie chcę.
Adam, ty podniesiesz karton.
Stanęła po dobrej stronie.
Ona mi złamie nos.
O to chodzi.
Ale kto pierwszy koło, czy jak to wygląda? Bo ja nie wiem. Kto kogo rozśmieszy?
Tak, te... Nie, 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 nie. Ty musisz stać tam, Wiola. Tam musisz stać, Wiola. Ty, Adam, stań tu.
Niki papierowe?
E, I po prostu na... Do...
No przynieś, dredziarz.
Nie.
Dobra, możemy zaczynać. Osoba, która nie wypuści wody podczas trzech rund, do trzech razy sztuka, wygrywa pięćset złotych. Pamiętajcie, że musicie napełnić buzię, peł, pełną, pełna woda buzi, podnosimy karton i zaczynamy zabawę.
Kamerzysta, tu jest kasa w grze? A to zmienia postać rzeczy.
Tak, jest kasa w grze.
To zmienia postać rzeczy, ci powiem.
No. Dobra, napełnijcie wodę. Znaczy wodę, buzię wodą.
Gdzie?
Ale dużo, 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 dużo. Przybliżcie się do kartonu. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Trzy, cztery, start. Jeżeli wyplujesz na drugą osobę, od razu Wiolka walisz w twarz.
A trzeba się sobie w oczy patrzeć, czy jak?
Musicie patrzeć sobie w oczy.
Ale wam... Ale jak on...
No właśnie.
<laughs> Jak romantycznie!
Słuchaj, ale jak on napluje na niego, to walę na niego.
Ej, ale wiecie co?
Jeżeli napluje, ten kto plunie, walisz mu w mordę.
Ale ja zawsze ich shipowałam razem, szczerze powiedziawszy.
Rozumiesz? Wiolka tam kalkuluje.
Zawsze. Ale nie na mnie się patrz, patrzcie na swoją randkę. Ja wiem, że jest
Podoba ci się?
Na romantycznej kolacji, Rafał, wiesz?
trochę... Mrao. Tak trochę po walentynkach, ale wiecie co?
Trener, wygrasz to.
Zawsze można nadrobić.
Dawaj, trener.
Ale to ja nie wiem, to ten, kto wygrywa, to w końcu zostaje opluty, tak?
Zawsze można, no.
Yy.
Bo ja nie wiem, co to jest logiczne.
Tak, ten kto wygrywa zostaje opluty. Ten kto wygrywa zostaje opluty.
Ty, to ja bym wolał przegrać, opluć.
Jego?
No a kogo? Jaka ty jesteś tępa, Wiolka.
Jego, to jeszcze, jeszcze trenerowi walnęła.
<laughs> Ona by jeszcze walnęła trenerowi, dobra. Kolejna runda, napełniajcie. No to dolejcie, dolejcie wody.
Ile rund jest?
E, trzy. Przybliż się i ty się przybliż. Trzy, cztery, akcja.
Przybliżcie się.
<laughs>
Dawaj!
Ja już po czasie.
Nie, mogę?
Możesz, możesz, możesz.
Biały potwór, biały potwór. Czujesz się z tym... O Jezu, wiem, że ty tak lubisz robić.
A kto był pomysł? Podoba ci się ten odcinek? To wymyśliłeś?
Ja.
Ja tego nie sprzątam, od razu mówię, że postaralista, nie?
Dobra, runda trzecia.
Jesteście obleśni, obrzydliwi, tacy najgorsi.
Dobrze.
Fu, to jest tragedia.
<laughs> Dobra.
Ten jak się cieszy, wymazał się cały później.
Dawaj, Adam, runda trzecia. Trzy, cztery, go. <laughs> Razem, razem.
Ale co to w ogóle było, no?
Oni...
Lubią.
Dobra.
Ale on lubi białym ten...
Wy, wygrał, wygrał, wygrał tu trener.
Wygrał.
Trener wygrał. Trener miał ich więcej.
To ja muszę ci kamerzysta powiedzieć, że to obrzydliwe wygląda nawet z góry.
Ja, ja, ja uważam.
Co to? Rafał, piąteczka! Nie, no ja...
Ale nie o to chodzi.
Straty moralne po pierwszej rundzie, no cóż.
No, posprzątasz to potem, tak?
Tak, tak.
A nie materialne?
Właśnie, co to jest?
Nie, raczej nie.
Moralne?
Moralne, bardziej moralne tutaj poszły straty.
No Dobra, kto teraz?
Co?
Ubrudzone są te krzesła, jakie mam tu usiąść?
Moim zdaniem kobiety mają pierwszeństwo.
Przepraszam bardzo, co?
Moim zdaniem...
Ale po trzeciej rundzie będzie jeszcze gorzej, stary.
Co?
Po trzeciej rundzie będzie jeszcze gorzej.
Ja, ale ja ogólnie, ja,
Tak, tak, tak. No uwaga,
Tak, dawaj, Jola.
ja, ja powiem ci, że ja nie obiecuję, że dam radę wziąć udział w tym, nie?
teraz moje.
Teraz mówię, bo ja się naprawdę zżygam zaraz. Ja się zżygam.
Idź się przebierz.
No to dredziarz będzie mieć żygi na sobie.
Możesz się przebrać?
Nie, ja się zżygam, stary, ja nie wiem, czy dam radę wziąć w tym udział i to serio ci mówię.
Daj mi spokój.
Bez przesady, stary.
Nie żartuję. Nie żartuję.
Bez przesady. Ty trener, a po co ty tu stoisz?
A co, nie przydam się?
No nie, to Adam miał to trzymać.
No, ale...
A ty, dredziarz, będziesz walić. Tylko nie możesz mieć litości dla swojej dziewczyny. Trener, ty nie będziesz mieć litości dla jego dziewczyny.
Nie, ja nie mogę ich uderzyć. Ja tylko
No taki miał
Właśnie, no
powiem...
litość dla mnie.
właśnie.
Co?
Taki miał litość dla mnie.
Jezu, jak mi jest dobrze w tym momencie. Jak mi jest dobrze.
Okej, gdzie...
Dredziarz, masz walić tak samo mocno jak Wiolę.
Ten, kto napluje, dostaje w ryj.
Kamerzysto?
Czemu nasze odcinki muszą być tak obrzydliwe?
Panie kamerzysto?
Czemu obrzydliwe?
Ja nie mogę na, ja nie mogę
Obrzydliwe to jest.
Gdzie jest talerzyk jeszcze jeden?
Nie.
Bo wyrzuciły stąd talerzyk.
Stary, ktoś pluje, jedna osoba w drugą w siebie pluje.
No i co?
No.
Gdzie talerzyk? Nie ma talerzyka.
Ja wyrzuciłam.
Tam są talerzyki za tobą, stary. Bardziej, bardziej. Masz bardziej chyba pojemne usta, czy nie?
Chcesz się bić? Już raz dostałeś ode mnie, chcesz drugi raz?
Dobrze, macie bardziej pojemne usta, czy nie macie bardziej pojemnych ust? Lecimy, tak? Trzy. Przybliżcie się, proszę, panienki, niech się przybliżą.
I weźcie ten papier, żeby mokry nie był, tak? Bo nie będzie czym ścierać.
Trzy, cztery, go! Popatrz jej w oczy i popatrz. No popatrz, że to jest miłość od pierwszego wejrzenia.
Albo w tą stronę, albo w tą stronę.
Ona się patrzy jak dzika bestia na ciebie. Nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Nie, uważaj. Nie możesz tak, bo będzie chrz. Więc uważaj, musisz uważać, tak?
Popatrz na Wiolę i pomyśl o tym, że by cię za chwilę pocałowała.
Bi... Biała, cudowna śmietanka.
O Jezu, patrz, pocałuję cię. Wiola, weźmie cię tę tą wodę, ci wleje.
Cudowna, bita śmietana.
Wiesz gdzie. <laughs>
Ah, ale pachnie.
Weź ją, rozśmiesz się, Adam.
Ja nie dam rady spojrzeć, bo się zżygam zaraz.
Mmm. Mmm.
Ja nie chcę na to patrzeć, odwracam się.
Ale się błyszczy ta śmietanka, taki ma jasny, błyszczący kolor.
O, tu będzie już sama ślinka tak poleci. To już tam wody tam praktycznie już nie ma.
Mało wody jest, została sama ślina.
No to już sama ślina na, na ryja prosto leci. Aha, mm.
Ale Wiola harczy tam, słyszę.
<laughs> Wiola tam.
Chyba coś się wymieszało, nie?
<laughs> Ja bym chyba wolał dostać już bitą śmietaną niż, tym, niż tymi melami na twarz.
Nie podpuszczaj, nie podpuszczaj.
Naprawdę, wolałbym tymi tą bitą śmietaną dostać niż melami na twarz.
Takiego ode mnie bita śmietanka dobrze smakuje.
A, Adam, co, obrzydzacie to?
Straszne.
Zaraz będzie uzupełnienie i lecimy dalej, no. Pół godziny później. <laughs> A few years later.
No, generalnie szkoda twarzy, nie? Po jednej stronie makijaż, po drugiej też. Hmm. Szkoda trochę by to było zmarnować, prawda? Szkoda.
Są wielkie szkody.
A ten też jest ciekawy.
Wyższe.
O!
O, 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 ale wiesz, że jeżeli wyplujesz albo coś, to i tak będzie napełniane dopóki ten.
Dobra, tutaj jeszcze raz.
Możecie teraz już połknąć wodę i zaczynamy od początku. Musi któraś na którąś splunąć, no to jest po prostu logiczne. Teraz możecie połknąć wodę i musicie ją uzupełnić.
Najlepsze jest to, że ta ślina się ciągle uzupełnia.
Tak, dlatego proszę was, płuknijcie tą wodę, bo to będzie bardziej obrzydliwe. Dobra. Po...
Profesjonalnie, ja to mogę do końca życia.
Co, kolejna runda?
Lubicie... Widzę, że profesjonalnie.
Ej, a to jest ta sama runda dalej?
Dredziarz chyba dobrze nauczyłeś, bo profesjonalnie to połyka.
Ta bita śmietana...
A to jest ta sama runda?
Tak.
Bita śmietana już się roztopiła.
No to więcej, proszę bardzo, dolać.
Nie ma da rady, no to dajcie mi więcej.
Tutaj, proszę bardzo.
Masz całą.
Ej, bo mi się trochę aż rozlało, nie?
Dobra, napełniajcie. Proszę.
Rozlała mi się śmietanka. Po co to robisz?
Przybliżcie się, ale blisko, blisko, blisko do siebie, bardzo blisko. Praktycznie jakby się kartonu dotykały. Trzy, cztery, akcja. W oczy się patrzcie. Patrzcie w oczy, jakby chciałem przylizać.
Mm.
Bliżej, bliżej, Wiolka, bliżej, bliżej. Mm-hmm. Nie, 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 nie wstyd ci, dredziarz? Co twoja dziewczyna wyprawia?
Nie wiem, jakoś, jakoś nie. Oj, oj, oj.
No to wal im w twarz! Wal im w twarz!
Dobra, ale ja...
No i wal!
Nie możecie uciekać, no one uciekają.
No to trudno, Adam, łapiemy je.
Nie będę ich ganiał po, po tym.
Obydwie, obydwie muszą być w bitej śmietanie, stary. Oszukały.
No oszukały, no i obydwie
Obydwie muszą być w bitej śmietanie.
Nie, my po prostu żeśmy system wygrały.
tutaj taka sprawiedliwość.
Ty zasad nie ustaliłeś porządnie.
Nie wiem, co powiedzieć teraz.
Właśnie, wygrałyśmy.
Nie moja wina.
Oj, oj, oj. Nie, uciekaj, proszę cię, uciekaj, póki masz czas.
Nel, i tak czy siak dostaniesz.
Z nimi to ciężko jest cokolwiek zrobić.
Ja już też dostałem, ale spokojnie.
Ale to mi się należy.
Tak to właśnie wygląda, nie?
Spokojnie, Nel. No nałóżcie i lecimy z Nel. No, no przykro mi, że to tak...
Ze mną.
Ja ci delikatnie wysmaruję.
No tak.
Wysmaruję cię.
Fu, Hubert!
Wysmaruję cię.
Fu!
No i tak, kiedy zostałaś skazana.
Tam, tam możesz dodać coś od siebie.
Ja?
Nie, ja mówię o Hubercie, że może coś dodać od siebie.
Ale ty jesteś obrzydliwy, gdybyś nie był cały w bitej śmietanie.
Już jest cały w bitej śmietanie.
To bym był cały bity śmietanie, tak? To chciałeś powiedzieć.
O nie! Nie!
Ja jej to... Zostaw ją, ja jej to zrobię. Zostaw, ja jej to zrobię, daj, daj, daj.
No to dawaj, jedź.
Daj, ja jej to zrobię, wysmaruję ją.
Nie zrobisz mi tego!
Bardzo...
Nie!
Chodź, kochanie, chodź.
Nie, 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 nie!
Bardzo delikatnie.
Nie!
Właś, właś.
Nie!
Podnieś żula.
Zostaw, zostaw mnie! Zerwę z tobą, jak ty mi to zrobisz.
Tak?
Nie, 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 nie dotykaj mnie tym.
Kurwa, to są moje rzeczy.
Każdy jest w bitej śmietanie, ty też musisz być.
Oj, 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 jaka agresywna.
Już, wystarczy. Masz we włosach. Nic się nie dzieje, nic się nie stało. To nie ja mam być wolna.
O! Jesteś już przegrany. To jest już wojna. Tutaj nie ma żadnej rywalizacji.
Zabiję cię!
Musisz mnie jeszcze dorwać. Tak się kończy oszukiwanie, konkurencja.
Dobrze, możesz, tak, wysmaruj mnie całego.
O patrz, patrz, dredziarz.
Jeszcze wysmaruj mnie, jeszcze, tak, o, jeszcze. Jeszcze tak, proszę, poproszę jeszcze dwa razy.
A ty jesteś obrzydliwy! Ale ty jesteś obrzydliwy!
Mmm. Możesz mnie uderzyć jeszcze raz. Nie?
Zsij mi chuj. Śpisz na kanapie. Śpisz na kanapie.
Co, tak się spodziewałem.
No dobra, to co?
Taki...
Została yy, ostatnia para.
Nie, nie ma już żadnej pary, bo z wami się nagrywać nie da rady.
Cały w tym.
Ale jeszcze bardziej.
Z wami nic nie można nagrywać w tym domu. Jestem cały upierdolony. Dziękuję, kochanie, bardzo smakuje mi.
Nie obchodzi mnie to!
Dobre było. Bardzo dobre było. Mm. Wy jesteście obrzydliwi.
O, widzisz to?
To nie ja.
A czemu ty dostajesz śmietaną?
Nie wiem, stary, nie wiem.
Ściany, podłogi.
Trochę zmienili zasady konkursu.
I tak już każdy został przegrany.
Słuchaj, ty zawsze wychodzisz ze wszystkiego cało, tak? Więc tak nie mogło być.
No tak. No ale bez przesady.
O Boże, co no obraź się, popłacz się jeszcze.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy dotrzymali zasad konkursu.
Śmiesznie jest, Boże! Czemu ty jesteś taki sztywny?
Hej. Nie jestem sztywny, tylko...
Jesteś.
Tylko jesteś cały w bitej śmietanie.
A co się z tobą stało, stary?
Co?
Jesteś cały mokry i cały wbity śmietanie.
No, nie wiem. Oblali mnie wodą i bitą śmietaną. A przynajmniej nie muszę rozdawać kasy, także jestem na plus.
No ale pójdź się wykąpać, bo trochę cię śmierdzi teraz.
To ma być zabawa, prawda, czy nie?
A bitą śmietaną.
Ale fajnie wyglądam?
No?
Dużo mam tego?
Tak, taki...
A maskę mi też ubrudzili?
Tak, taki
Ale
Nie, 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 nie,
powezwany.
to jest jedyna maska, którą mam.
nie. No dobrze, to się ją wybierze, to tam.
Nie jesteś tylko trochę biały, to się trochę popsika i...
Stary, żeby ta kamera przetrwała. Dobra, ostatnia
Kamera dzisiaj nie wytrwa tego filmu chyba.
Nie każdy odcinek musi polegać dosłownie tak, jak miało być.
runda.
Może trochę zmienić sobie zasady, żeby było śmieszniej.
Dobra, ale mimo wszystko zróbmy ostatnią rundę. Co ty, Adam, taki jakiś...
Żygać mi się chce.
Że ja ci... No to dredziarz, <laughs> chyba będziesz mieć problem.
Nie zżygam się, no bez przesady, nie zrobię tego, nie.
Nie zrobisz?
Dobra, zaczynajmy.
Nie wiem, co ja mam ci powiedzieć.
Let's get steady.
Co ja mam ci powiedzieć?
Let's get ready to the rumble!
To co, mam do
Dobrze, bierzcie do ust. <laughs> Okej. No dziwnie to zabrzmiało.
Adam, przybliż się trochę.
Przybliżcie się, napełni. Napełnia już dredziarz. On już napełnia. Bardziej dredziarz, bardziej.
Na pewno.
Więcej, dredziarz. Więcej, więcej dredziarz.
Nie no, już pół wypił.
No dobra, dawaj. Trzy, go.
Fajny, to jest start.
W oczy się patrzcie. Bliżej, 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 bliżej siebie.
Ale dzisiaj zrobiłem śmierdzącą kupę.
Bliżej siebie. Tak jakbyś chciał dać mu buzi. Bliżej. Bliżej. Bliżej, Adam. Bliżej. No musicie być bliżej siebie.
Mm, mm.
Aha, ty nie możesz. No to ty, dredziarz, musisz podejść bliżej, bo on nie może się bliżej przesunąć. Go tam blokuje. Przysuń się, dredziarz. Tak jakbyś chciał mu dać buzi. Pomyśl o jego e, umieśnionej klacie, jak cię mizia po twoich dreadach i łapie cię i mówi, że jestem twoją księżniczką.
Ale powiem ci, że to jest bardziej żałosne niż śmieszne, nie?
No to dawaj, jaki taki cwany jesteś, ośmiesz ich, no.
O, wyplułem.
No dobra, no to kolejna runda.
Jednooki bandyta. <laughs>
Mm.
On po prostu już nie mógł wytrzymać tej presji po prostu, która na mnie była.
Tak.
Całe szczęście, jeszcze moja twarz została sucha.
Ty weź mi tylko spodni nie pobróć, bo to śmierdzi.
Jestem suchy na twarzy.
Staram się, Adam.
Adam, jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobra, bierzcie, napełniajcie.
Już napełnione, tylko żeby szklanki wzięli na połowę swoją.
Dobrze się czuję, wiesz, bo jednak nie dostałem tą wodą, nie?
Dobra, na swoją połówkę.
Szklankę weź, Kuba.
Ty to chyba lubisz do końca, co?
Nie będę, nie będę pokrywał teraz, nie będę pokrywał tych
Dobra, napełniajcie i zaczynamy. Więcej, chłopcio.
Poczekajcie.
Dobra, let's fucking go.
Mm.
A, zatkał ci się nos.
Mm.
To chyba będziesz musiał...
Mm. Mm.
Nie dałem rady.
Adam.
Nawet spojrzeć na niego, nie, nie, nie opluję kogoś w twarz, sorry. <clears throat> Nie opluję cię w twarz, nie zrobię tego, nawet dla odcinka.
To strasznie wyglądasz, wiesz? Wyglądasz okropnie.
Stary, nie mogę oddychać już.
A jestem przerażony. Ale co, już wygrałem, tak?
Ja go nie opluję, więc możecie trzeciej rundy
Nie.
Jeszcze jedna runda.
nawet nie robić, nie, nie wiem, on mi może opluć.
To co, już wygrałem, tak? Jestem suchy.
Ja tego nie zrobię, stary, nie opluję kogoś w twarz, rozumiesz? Nie, nie dam rady, tam blokadę, żeby kogoś opluć w twarz. Cześć? Nie, nie wiem, on mi nic nie zrobił, nie zrobię tego.
Generalnie e, nie mogę patrzeć na bitą śmietanę i będę miał jakiś wewnętrzny taki strach, żeby już
A ja nie mogę już patrzeć, bo byłem to dobrze.
Jak się czujesz z tym na twarzy?
jeść. Nie chcę już jeść bitej śmietany.
Spoko, że kogoś nie oplułem chociaż po twarzy.
No dobra, no to weź mu e, do końca go dobij tą śmietaną Adama i...
Adam, przykro mi, przyjacielu.
Jeszcze? A to miało...
Już, już, wystarczy, no bez przesady. Boże, jak obrzydliwie wygląda ta śmietana. Weź kończ ten film. Kończ ten, jesteście obrzydliwi.
Dobra.
Jestem wykończony.
Człowiek bałwan.
Człowiek bałwan. Jeszcze ktoś ci chyba mnie...
Czy, czy wolisz inaczej? <laughs> Inne określenie, bo wyglądasz też jak po innej czynności.
Ja...
<laughs>
Ja idę się umyć.
Nie będę tutaj wymawiał twojego pseudonimu z dzieciństwa, ale okej.
Czuję się naprawdę brudny. Czuję się okropnie.
Adam.
Okej, Kamuś, ty nie brałeś udziału,
Ej, ale żeby
No.
to sprzątasz.
nie było... Ale kochani, żeby nie było wam tak smutno, że zostałem taki w dobrym stanie i że oni wyszli tak, no jak wyszli, a ja jestem cały e,
Tak?
Czysty.
czysty. Zrobię to. Kocham was, widzowie. To dla was było.